No i jak się czujesz?
Te paski, tak widzę, że dają fajny efekt.
Pokażmy tą sukienkę.
Mhm.
Zdejmujemy kurtkę. Chcę ci pokazać tą sukienkę. I widzisz, mamy print w pionowy paski. To jest taki klasyczny zabieg wysmuklania, wydłużania sylwetki.
Mhm.
Widzisz to?
Tak.
Fajny dekolt V, wydłużamy ci szyję.
Mhm. Fajne tutaj to zebranie.
Tak, to jest fajne.
Mhm.
Bo to jest fajne, bo to właśnie pokazuje jakiś szczupły punkt tutaj pod biustem, który występuje.
Mhm.
No to zakładamy kurtkę, proszę bardzo.
Dobra.
No i widzisz, w kurtce od razu się robi bardziej cool. Zrobimy jeszcze motyw z podciąganiem rękawów.
Dobra.
Troszeczkę odsłonimy nadgarstki.
Nadgarstek.
No i zobacz.
No tak, bardziej luźno.
Tak.
Tak. Jest super wygodnie i tak kobieco, tak jest.
No właśnie, super, cieszę się, że jest kobieco. Czujesz się bardziej kobieca?
Tak, czuję się. Chyba zacznę nosić sukienki.
O Jezu, świetnie! Ta propozycja to wygoda w kobiecym wydaniu. Doskonała alternatywa dla dresów i męskich t-shirtów. Idealna na spacer z córką.